Witam bardzo serdecznie i chciałbym zaznaczyć z góry, że to, co dzisiaj powiem, nie jest poradą finansową. Każdy potrzebuje zweryfikować samodzielnie rzeczy, które usłyszy i przede wszystkim to, co dzisiaj chcę przekazać, są to moje doświadczenia, jest to element mojej edukacji i mam nadzieję, że dla Ciebie, drogi słuchaczu, również będzie to bardzo edukujący materiał, aczkolwiek mam nadzieję, że pewne rzeczy znasz i rozumiesz. Zacznę od tego, czego nauczył mnie system. Szkolnictwo, że trzeba pracować, żeby zarabiać. Nie wiem, jak jest w Twoim przypadku, ale mi powtarzano, że pójdę do lepszej szkoły, zdobędę lepsze wykształcenie, zdobędę lepiej płatną pracę. I powiem szczerze, jeżeli chciałem <laughs> więcej zarabiać, musiałem pracować więcej godzin, brać nadgodziny, ale to się nie przełożyło na sukces i na rezultaty finansowe, o jakich sobie marzyłem. I tak się zastanawiam, dlaczego tak się dzieje, bo mnie system nauczył być pracownikiem, a nie wiem dlaczego nie pokazano mi, że można zatrudniać pracowników i mieć rzeczy, o których się marzyło, będąc młodą osobą, wyjeżdżać na wspaniałe wakacje, mieszkać w pięknym miejscu, we willi i mieć cuda z banki wianki. O tym, co każdy sobie mógł zamarzyć. I pracując na etacie, to można powiedzieć, że od pierwszego do pierwszego jakoś to życie funkcjonowało. A jakby mi ktoś pokazał ten obrazek, ten slajd, to może bym zrozumiał, że warto inaczej podejść do tematu. Gdybym usłyszał zdanie, że lepiej mieć jeden procent z pracy stu, jak sto procent z własnej pracy, może by mnie to zmusiło do myślenia wtedy. Jednak tak się nie stało, a jeżeli rozglądałem się wokół siebie, to powiem szczerze, nie znam żadnej osoby, która byłaby zamożna dzięki pensji z pracy etatowej. A nigdy się nie zastanawiałem nad tym, co zrobię po epoce zatrudnienia. A motyw jest taki, że po prostu pewnego pięknego dnia do miejsca pracy, w którym pracowałem, weszły wózki samojeżdżące, firma postawiła na robotykę i wiele pracowników straciło miejsca pracy. I można pomyśleć, no to można się przebranżowić, ale tak naprawdę gdzie pójść pracować?
Moja żona pracowała w Amazonie i tam też, że tak powiem, zaczęła być automatyzacja coraz bardziej wdrażana. I to mi uświadomiło, że rzeczywistość nas dopada zdecydowanie szybciej, niż możemy sobie zdać z tego sprawę. Jak popatrzymy na rozwój sztucznej inteligencji, automatyzacja, robotyka, widzimy, że wiele miejsc pracy no, po prostu znika. Dlaczego? Kiedyś pewnie bym potrzebował zatrudnić grafika, żeby taką prezentację zrobić. Dzisiaj potrafię korzystać z narzędzi, potrafię zrobić sam, a nie mówiąc już o rzeczach takich jak gry komputerowe czy programy, też wiemy, że sztuczna inteligencja to potrafi. A, I e, słyszałem, że pieniądz robi pieniądz. Zastanawiam się, czy ty to hasło znasz i e, czy potrafisz z tego skorzystać. Bo powiem szczerze, ja do pewnego momentu nie potrafiłem z tego skorzystać. E, życie e, pokazuje nam, że można zastąpić pracę kapitałem, że pieniądze mogą pracować dwadzieścia cztery, jak to się mówi, na dobę, siedem dni w tygodniu przez cały rok, ale brakowało mi tego klucza, jak to zrobić, aby ta, ten pieniądz pracował dla mnie, jak wysłać te pieniądze do pracy, bo mm, dobrze wiem, że to otwiera nam szansę na nielimitowane dochody, możliwość dysponowania swoim czasem, a tak naprawdę ja e, chciałem żyć inaczej i szukałem możliwości, jak mogę do tego dążyć, aby żyć tak, jak żyję dzisiaj. I to jest dla mnie klucz, aby się podzielić z wami rzeczą, którą zaobserwowałem, że osoby, które znam, to w dalszym ciągu większość pracuje etatowo dla kogoś. Część osób pracuje dla siebie, jakiś tam handelek, trochę osób jest przedsiębiorczych, ale tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent kapitału jest w rękach wąskiej grupy osób, czyli właściciele korporacji, firm i inwestorzy. I Warren Buffett powiedział, że trzeba znaleźć sposób, aby zarabiać, kiedy się śpi. I a, dopóki pracowałem etatowo, nie znałem tego sposobu. E, cytat fajny i starałem się zrozumieć, jak mogę zrobić, aby go wdrożyć w życie. I tak naprawdę dzięki społeczności, e, która mnie otacza, z którą buduję relacje, e, nastąpił jakiś przełam, ponieważ e, mimo tego, że większość pracuje, część osób chce i dąży do tego, co ja, czyli do swojej mm, wolności finansowej, do swojego idealnego dnia, aby móc robić to, co lubi, to, co kocha, a nie to, co musi robić. Dzięki tym osobom Ja poznałem pewne rzeczy, pokazano mi perspektywy i podjęcie mojej decyzji, moje zaangażowanie pozwoliło mi na to, aby lepiej zrozumieć rynek, aby nabyć nowe umiejętności i tak naprawdę się rozwijać, wyjść ze swojej strefy komfortu i nie tylko mentalnie się rozwijać, ale też finansowo i pod każdym innym względem. I trendy, które mamy w ekonomii, <clears throat> łapać, bo tak naprawdę trzeba korzystać z trendów, które dają nam największe możliwości. I sekret, który mi zdradzono, to, że bogaci ludzie posiadają aktywa. I ja tego nie wiedziałem, kiedy pracowałem etatowo. Jeżeli bym to wiedział, może znacznie wcześniej bym zaczął e, kumulować, inwestować, cokolwiek robić, aby dbać o swoje inwestycje i wzrastać. I moje pytanie do Ciebie jest, czy Ty gromadzisz jakieś aktywa? E, jeżeli nie, to ja Cię zapraszam zacząć. Jeżeli tak, super. W dalszym ciągu zapraszam Cię do naszej społeczności w celu pokazania, co my robimy w celu edukacji oraz wspólnych inwestycji. Dlaczego? Bo nowa ekonomia pokazuje nam nowe możliwości. Mamy trzy lata, ponad trzy lata doświadczenia jako MetFi DAO. Mamy już ponad szesnaście milionów dolarów w zdywersyfikowanych aktywach i tysiące uczestników. I taka forma wspólnoty nazywa się DAO z angielskiego, po polsku jest to zdecentralizowana, autonomiczna organizacja. I tak naprawdę mm, można powiedzieć, że ta wspólnota w nowym modelu, wykorzystując świat współczesnej technologii, korzysta z rozwoju rynku, bo jeżeli ktoś się interesuje ekonomią, wie, jak, jaki kierunek i trend ma ekonomia. I to jest ważne dla naszego portfela, jeżeli ktoś tego nie wie. Także jeżeli posiadasz portfel, super, jeżeli nie, ktoś ci pomoże. Ja pomogę wystartować w tej nowej przestrzeni i cała społeczność, jeżeli tylko będziesz miał na to ochotę. Z doświadczenia wiem, że sama wiedza bez działania jest bezużyteczna i to jest bardzo ważne, aby to zrozumieć, tak? Można przeczytać, jak się jeździ na rowerze, ale dopiero jak się na niego wsiądzie, zrozumie się te różne prawa. Tak samo tutaj e, trzeba posiadać portfel, portfel web trzy. E, ja sugeruję, aby założyć MetaMask, ponieważ nagrałem e, taki plik edukacyjny, jak go zainstalować, jak pododawać różne rzeczy i można z mojej wiedzy skorzystać, ale nie <laughs> trzeba mi wierzyć, można na własną rękę poszukać na YouTubie, w Google i to zrobić samemu. To nie jest trudne, trzeba po prostu mieć chęci. Jeżeli mm, widzisz wartość społeczności lub w mojej osobie, którą chcę dać innym, skorzystaj z mojej pomocy, tak? Czyli pomogę zdobyć pierwsze aktywa cyfrowe, zainstalować konto na giełdzie, na Binance albo innej, jeżeli zajdzie taka potrzeba. I teraz, gdy już znasz sekret, że bogaci kumulują aktywa, w MetFi DAO znajdziesz wiele aktywów w jednym miejscu. I dla mnie to był klucz, czyli nie muszę się rozdrabniać, iść do stu projektów po sto dolarów, mogę mieć w jednym miejscu to, co najlepsze, ponieważ MetFi jest pionierem na rynku. Obecnie to jest bardzo modny model, gdzie firmy gromadzą aktywa cyfrowe, a MetFi to robi od samego początku. I żeby skorzystać z tego, co jest w skarbcu, z tych wszystkich inwestycji i, i tej dywersyfikacji aktywów i tego pomnażania, co się dzieje, należy posiadać token MetFi, który jest formą jednostki udziałowej funduszu. My to nazywamy funduszu Web trzy, ponieważ ta przestrzeń to jest kolejna generacja internetu. Jeżeli dla kogoś to, że tak powiem, jest nowe, zapraszam do edukacji. Jeżeli ktoś to wszystko wie, gratuluję. Chciałbym powiedzieć, że bardzo ważnym elementem, takim wyróżniającym ten projekt jest posiadanie sejfu. Jest to takie, można powiedzieć, użytkowe N F T, z angielskiego vault, tak poprawnie rzecz mówiąc, które ma za zadanie właścicielowi tego sejfu rozmnażać posiadane przez niego tokeny. Tokeny można uzyskać w różny sposób, ale <clears throat> właśnie pozyskując safe otrzymuje się pewną pulę tokenów. Czyli jeżeli ktoś rozumie tokenomię, super. Jeżeli ktoś nie rozumie, warto, aby w Google sam przeczytał, przyszedł na spotkanie indywidualne, dopytał, ponieważ tak naprawdę jest to połączenie dwóch słów, tokena i ekonomii, i to tak naprawdę opisuje wszystkie zasady, w jaki sposób tutaj się odbywa <clears throat> dystrybucja i dlaczego to ma wzrastać w wartości. Projekt należy w stu procentach do społeczności, która się do tego projektu przyłączyła. Myśmy ustalili maksymalną ilość tokenów, czyli tych udziałów. Mamy mechanizmy deflacyjne i tak naprawdę z pięciuset milionów wiemy, że maksymalnie teraz może być czterysta pięćdziesiąt milionów. Obecnie mamy około połowy w obiegu, czyli w dalszym ciągu te tokeny będą się namnażać tym osobom, które chcą. I to, co będzie się znajdować w skarbcu, będzie należeć do tych osób. Oczywiście na giełdzie można sobie spekulacyjnie tym handlować. Dlaczego ten projekt? Ponieważ tutaj jest wszystko transparentne. Jeżeli ktoś ma umiejętności, może wszystko sprawdzić, a rzeczy, które ja nie potrafiłem sprawdzić i wiele innych osób, myśmy zagłosowali, aby projekt został audytowany przez firmę, która się zajmuje bezpieczeństwem w tej tematyce. I na wiele projektów, które istnieje na rynku, my jesteśmy w top dziesięć procent z tej ilości, która jest i która się poddała takiemu audytowi. I to jest ważne, bo nie wszystkie projekty się poddają takiemu audytowi. Jeżeli uważasz, że wolisz działać sam, możesz. Jeżeli twierdzisz, że jesteś mądrzejszy, wiesz lepiej, twoja sprawa. Ja chciałbym powiedzieć, że pomoc jednej osobie nie zmieni całego świata, ale może zmienić świat dla tej jednej osoby. Dlatego ja wyciągam dłoń dla tych, którzy szukają wsparcia u mnie i mojej społeczności, ale jeżeli jesteś lepszy ode mnie, to ja bardzo chętnie Cię zapraszam do zespołu, bo uważam, że lepiej jest działać razem, łatwiej podejmować, analizować, robić tak zwany risk assessment, dążyć do poprawy, bo ja wiem, że w grupie jest siła, każdy ma swój bagaż doświadczeń i właśnie dlatego zapraszam wszystkich do współpracy. Dziękuję bardzo.